21 września. Wiadomości z Ukrainy. Drony zniszczyły duży magazyn amunicji z Koreańskiej Republiki Ludowej w Rosji. Duży skład amunicji rosyjskiego okupanta, 10 kilometrów od miasta Tichoretsk na terytorium Krasnodaru w Federacji Rosyjskiej, został zniszczony wczoraj wieczorem w wyniku ataku bezzałogowych statków powietrznych. Donoszą o tym lokalni mieszkańcy, publikujący w sieciach społecznościowych filmy przedstawiające gigantyczne ogniste grzyby i inne efektowne fajerwerki. Rosyjskie media początkowo pisały o tym w odniesieniu do ludzi, później wydarzenie to zostało pośrednio potwierdzone przez oficjalne źródła rosyjskie. Badacze OSINT, powołując się na zdjęcia satelitarne, wskazują, że w momencie ataku na powierzchni znajdowały się duże ilości amunicji, która była przygotowywana do wysłania na Ukrainę, o czym świadczy duża liczba ciężarówek. Wskazują również, że był to główny węzeł amunicji z Korei Północnej. Teraz z kosmosu widać ogromny pożar magazynu. Władze raszystowskie zamknęły drogę do powiatu tykhoreckiego i rozpoczęły ewakuację pobliskich osad. Z Tichoretska słychać potężną, długotrwałą detonację i widać duży ogień. W ciągu dnia 46. Brygada Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyła 8 czołgów okupantów. Jak już informowaliśmy, w ostatnich dniach rosyjscy okupanci gwałtownie zwiększyli nacisk na północną ścianę kierunku Kurachów. Do walki jedna po drugiej wyruszają pancerne kolumny szturmowe z siłami desantowymi. Służba Public Relations 46. Samodzielnej Brygady Lotnictwa Szturmowego Sił Zbrojnych Ukrainy, która stoi na drodze wrogowi, poinformowała w swoich mediach o jednym z ostatnich dni. W ciągu dnia agresor przeprowadził 24 oddzielne ataki z różnych stron przy udziale 52 jednostek sprzętu. W istocie jest to jeden monotonny atak w oczekiwaniu na wyczerpanie ukraińskich obrońców i brak amunicji. Jednak wróg tego dnia nie miał szczęścia. Spadochroniarze entuzjastycznie powitali gości ogniem artyleryjskim i dronami FPV, zaangażowali kompanie czołgów i grupy szturmowe, aby oczyścić schrony z piechoty wroga. Zniszczono 8 czołgów, 8 bojowych wozów piechoty, 4 transportery opancerzone, lekko opancerzony ciągnik wielofunkcyjny i motocykl najeźdźców. 4 kolejne wrogie transportery opancerzone zostały uszkodzone. Liczbę wyeliminowanych i rannych interwencjonistów szacuje się na 72 osoby. Reszta pojazdów opancerzonych wycofała się. Opublikowane wideo zostało zmontowane z materiałów zarejestrowanych zarówno przez drony kamikaze, jak i drony kontrolne. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły 3 systemy reaktywne ogniem salwowym i baterie artylerii okupantów w obwodzie charkowskim.
Myśliwce sił obronnych w kierunku Charkowa zniszczyły 3 systemy salwy rakietowej, bojowy pojazd opancerzony, 2 samochody i 51 bezzałogowych statków powietrznych rosyjskiego okupanta. Poinformowała o tym między innymi służba prasowa Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy w podsumowaniu operacyjnym pierwszych 22 godzin poprzedniego dnia, opublikowanym na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook. Wskazała także, że w tym samym czasie na tym odcinku frontu ukraińscy obrońcy uszkodzili lub unieruchomili 8 systemów artyleryjskich, więcej baterii, 2 pojazdy i oddział specjalnego sprzętu. Przygotowywany jest plan negocjacji z Rosją. Ukraina aktywnie pracuje nad planem, który będzie początkiem i podstawą rozmów z Rosją w dowolnej formie. Obecnie gotowe są 3 punkty planu. Prezydent Wołodymyr Zełenski powiedział to dzień wcześniej na spotkaniu z dziennikarzami. Oświadczyliśmy, że jesteśmy gotowi spotkać się z Rosją na drugim szczycie, ponieważ wszyscy nasi sojusznicy, w tym najbliżsi, którzy są po naszej stronie i zawsze przeciwni rosyjskiej agresji, wszyscy stwierdzili, że Rosja powinna być na drugim szczycie, ponieważ Rosja walczy z Ukrainą. Wojna nie może zakończyć się bez jednej ze stron, powiedział głowa państwa Zełenski. Według niego Ukraina aktywnie pracuje nad planem. Przygotowano 3 punkty. Spotkania odbywały się online. Będzie więcej spotkań offline i online. I jak powiedzieliśmy na początku, cały plan będzie gotowy. Będzie to początek i podstawa rozmów z Rosją w dowolnej formie. W dowolnym formacie, z dowolnym jej przedstawicielem, bo będzie plan i będzie co pokazywać. Jeśli im się to nie spodoba, ich reakcja na konkrety będzie zrozumiała, nie tylko w ogóle, my niczego nie chcemy i będziemy kontynuować wojnę, wyjaśnił głowa państwa. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.